Elo, elo dwa kropka zero, to znowu ja, Filneq Star-Craft. I witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft jeden trzynaście Creative. Tak. No i słuchajcie, jak obiecałem, dzisiaj będziemy robić okręt bojowy nasz tutaj, który będzie patrolował tutaj wody przed jakimiś, no nasz, no po prostu będzie sobie stał w wodzie, generalnie. No ale dobra, jednak nim zaczniemy, chciałem pozdrowić tego, który mi dał czterdziestego drugiego suba. Więc Konrad Widlarz, dziękuję ci za czterdziestego drugiego suba, pozdrawiam cię tutaj z odcinka. I słuchajcie widzowie, wreszcie się jakoś ruszyliśmy z tymi subami i zostało tylko osiem do pięćdziesięciu, o mój Boże, osiem do pięćdziesięciu. Więc mam nadzieję, że pięćdziesiąt dobijemy już w niedługim czasie się. No i dobra widzowie, zatem tutaj wypływamy na głębokie wody. Myślę, że gdzieś może tutaj to zrobić, żeby to nie było, wiecie, tak zbyt daleko od brzegu. Jednak, wiecie, wiecie jaki dziś mamy dzisiaj odcinek? Dziś jest dziewięćdziesiąty odcinek z tej serii, więc naprawdę jaram się tym, ale dobra. Już może nie przedłużaj, Filneq Star-Craft, tylko buduj. Więc tak, myślę, że głównym surowcem do tego będzie kamień. Potem zjeżdżamy na samo dno. No i wybudujemy sobie tutaj, myślę, taką, co której niestety pada deszcz. Tym widzowie, muszę sobie tutaj, no nie pozwolimy na to, żeby nam tutaj nie przeszkadzał w budowaniu. No co to za jakiś tutaj sztorm na morzu ma być? Przecież my tutaj budujemy. Dobra. Okej. Niech będzie coś takiego. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej. Dobra, może... Okej, takie coś. No i dobra, oczywiście ten statek będzie także pod wodą, więc myślę, że najpierw zajmiemy się tą podwodną częścią. O, dobra. Teraz wypadałoby może tutaj... Nie, dobra, drabinek myślę, że na chwilę nie musi... Na chwilę obecną nie musimy dawać. Damy je, damy je później, widzowie, damy je później. Dobra. I pewnie teraz się pytacie, Filneq, co ty tam budujesz? Widzowie. Hmm.
Generalnie to teraz myślałem nad zrobieniem kajut takich, wiesz, tak, wiecie widzowie, takimi pod wodą. Jednak zastanawiam się, czy może lepiej tutaj, wiecie, silnik zrobić. Ale nie, dobra, silnik będzie jeszcze bardziej pod wodą. I mamy tutaj, no, dość dużą głębokość, więc dobra. Więc teraz tutaj tak tutaj pykniemy sobie. O, no mniej więcej tak będzie wyglądało wejście do kajut. Oczywiście wiecie, marynarze tutaj mają być zdyscyplinowani, więc no nie możemy ich jakoś tutaj rozpieszczać, czyli nie ma jakichś tutaj takich, wiecie, takich przytulnych, dużych kajut. Nie, no właśnie widzowie, to muszą... Nie może im być, no niestety. Tutaj aż tak przytulnie tutaj nie może być. Dlatego niestety, no tutaj marynarze, których sobie stworzymy, e, będą musieli się niestety czymś takim zadowolić. Takim pokoikiem mniej więcej. Dobra, halo, pilnek, pilnek, nie tak, nie tak. Mm, dobra, no to może zrobimy coś takiego tutaj. Myślę, że to będzie fajnie wyglądało całkiem. Nie, nie. Trochę wyższy może ten sufit jednak. O, taki. Dobra. Okej, no mniej więcej chcę, żeby to wyglądało no jakoś tak. Dobra. Spoko. Właśnie myślę, że takiego typu tutaj kajuty się nam nadadzą, widzowie.
Zróbmy jeszcze sobie sufit taki, o, dobra. Jest tutaj, no ciemno, nie powiem, ale spoko. Światła tutaj naszym marynarzom zrobimy. Jednak no na razie tego nie możemy zrobić. Dobra, wiecie. Cie woj-, wojskowe łóżko takie. Jezu, jak brzydko to wygląda. Ale nie przejmujmy się może tym. Damy sobie skrzynkę. Nie skrzynię, pułapkę. Normalną skrzynię, żeby sobie tutaj... Żeby coś, żeby no trzymali. No znowu, co ja mam z tą skrzynią? Skrzynia. Dobra, skrzynia. Proszę, żeby mogli tutaj sobie coś przechować. No i do nich będą może... Nie, bez przesady, po co żelazne drzwi? Zwykłe drzwi. Ale takie, żebyś jakby pasowały do tego. Takie drzwi, no raczej świerkowe myślę, że nie. Dobra, normalne damy. Pioruny walą. Mam nadzieję, że w nic tutaj budowaliśmy przy czas. Ale tak na gołe oko nie widać, żeby było coś nie tak, widzowie. Dobra. I tutaj jeszcze w takim razie tabliczka. I tutaj sobie napiszemy kajuta jeden. Dobra, niechaj tak będzie. Widzowie. Niechaj tak będzie. O. Dobra. Raz, dwa. Okej, tak. A takie moje pytanie. Nie, dobra, wszystko jest okej. Tylko to zniszczę, bo to nie jest symetryczne. Dobra. Teraz jest chyba dobrze. Tak, jest okej, widzowie. Jest okej. Zatem robimy znowu taki tutaj pokój. Ech, jak dziwnie to wygląda. Dobra, widzowie, może to później zrobimy, bo tak to... No tak to trochę dziwnie wygląda, okej. Żeby były tylko cztery. Okej, zatem...
Coś w tym stylu. Nie, dobra. Nie tak. Widzowie, nie tak? O. Dobra. Tak, tak. No może być, myślę, coś takiego w takim razie. W ogóle ten odcinek jest już dziewięćdziesiątym odcinkiem serii Minecraft jeden trzynaście. Oczywiście chodzi mi zarówno jak i o Survival, jak i o Creative, łącząc te dwa sezony w jedność. A także w tym tygodniu będzie już setny odcinek z Lego Star Wars i Filmek, więc spoko. Ale mnie wywaliło z tego. Dobra, nieważne. Pod wodę, widzowie. Dobra, i tutaj napiszemy kajuta. Dwa przy okazji tutaj ogólnie możemy dać napis kajuty marynarzy. Nie mieści się. Mary... Nie, nie tak, marynarzy. Raczej powinno być bez jakiegoś błędu ortograficznego, z tego co mi wiadomo. Jak, jak jednak błąd jest, to mnie oczywiście poprawcie w komentarzach. Też dobra, może to na razie zniszczę. A potem, jak będzie dobrze, a potem to sobie sprawdzę, żeby wiecie, nie było wstyd. No nie no, powinno być raczej dobrze. Okej. Dobra, pyk, pyk. Już tutaj tak, słońce zachodzi, jak widzicie. A sobie nie widzicie tego słońca. Ale dobra, nieważne. StarCraft nieważne. Okej, teraz tutaj tak. Spoko.
Dobra. Teraz w takim razie tutaj kajuta cztery, a tutaj będzie kajuta trzy. Dobra, no bo raz, dwa, trzy, cztery. Rozumiecie, widzowie. Znowu pada deszcz. Sztorm na morzu. Nie. Ale deszcz właściwie na tym świecie to jest już chleb powszedni. Łach. Nie lubię tych wodorostów. Jakby jako dekoracje są fajne, ale jak je się ścina, to tak lagują. Bo wodorosty się ścina, bo jak wodorosty się ścina, to Minecraft ci ścina. To był, to było raczej słowa rymowanka. Chociaż może ktoś to doceni, ale nieważne. Bo widzowie nie oglądają tego odcinka Filneq, bo ty tutaj rymuj. Dla twoich rymów, nie. Dlatego, że no jesteś po prostu tutaj i budujesz. Dobra. Musi być na dwa bloki. No bo tu chyba też jest na tego. A, nie jest. Dobra, no to niech będzie. Co dzieje? E, ewidentnie tutaj tą wodę jakoś baguje. Ale dobra, nieważne, widzowie. Dobra, tu jest tak. Może sobie podpłyniemy. Tutaj. Dobra, tutaj też niestety. Tak się zrobi, ale tam spoko. Dobra. W takim razie Może jeszcze taki jeden pokój właśnie. Może nie w takim miejscu. No w sumie w takim, dobra. Jednak nie. Dobra, widzowie, nieważne, nieważne. W takim razie jeszcze jeden. Myślę, że robimy piątą i szóstą i na tym możemy, myślę, skończyć robienie tego wszystkiego. Robienie tych kajut. Bez przesady, nie? Widzowie, no właśnie, bez przesady, Filneq Star-Craft. Mhm. Pyk, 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 pyk. Okej. Z tym tutaj tak i tak. Rybki. Super. Dobra, teraz tak. Znowu te wodorosty jedne. No, teraz nie ma go mało, ale las, ale łaska. Dobra. Znowu pada deszcz, zatem czekajcie. Weather clear. Tak, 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 tak. Dobra.
Mamy, dobra widzowie. Mamy jakby zrobię ogólną strukturę kajut, zatem tak. Kajuta pięć. Kajuta sześć. No i to tyle, myślę, tych kajut. Teraz myślę, że zrobimy sobie coś takiego, no wodorosty. Wszystko tylko one. Tylko przeszkadzają w tym Minecrafcie. Chce człowiek zbudować jakąś tutaj fajną strukturę, a mu nie wychodzi, bo wodorosty mu stoją na drodze. Dobra, Filneq, nie unoś się. Wyluzuj. To tylko rośliny, tylko podwodne rośliny. Okej. Dobra, teraz tak. Widzę, że odcinek ma już dwadzieścia minut. Dobra, ale jeszcze tutaj myślę do dwudziestu dwóch pobudujemy. Dobra. Mm-mm. Okej, zatem teraz tutaj zrobimy tak. Takie tutaj ściany. To może jeszcze tak, widzowie. No to tutaj raz, dwa. No to tak. Raz, dwa i pyk, pyk. Raz, dwa i teraz tutaj sobie to podciągniemy. Dobra, może do tego wodorosta. Dobra.
No nie no, ale dobra. Ale dobra, widzowie, zróbmy może tak coś, żeby to się jakoś źle nie kojarzyło. Ech. No, głupie wodorosty. Dobra, jeszcze tutaj doróbmy to. No i ten statek będzie wielki. No co z tymi wodorostami jest nie tak? Dobra, myślę, że sobie, że resztę rzeczy dorobimy w następnych. Że resztę sobie dorobimy w takim... No deszcz oczywiście musi przeszkadzać. No, myślę, że resztę tego sobie dorobimy w następnych odcinkach, a na razie ja na tym będę kończyć ten odcinek. Jeżeli odcinek ten wam się spodobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, tak! Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia jutro. Cześć!